Siemanko, z tej strony Polski Pająk. Nie wiem, czy to dobrze słychać, ale chyba tak, transmisja jest na żywo. Przepraszam, że o tej godzinie. A nie wiem, czy ludzie by były na tym streamie. Kogoś by nie wiem słuchać, to przepraszam, ale ja se muszę włączę.
Here with me.
Daję, co nie? <laughs> Ja normalnie słucham tą muzykę pół godziny czy ileś. Ciekawe, jak to by się ściszyło z tym razem. Czy by to dawało większego basa, czy nie? Tak średnio to widzę. Dobra. Postarczy.
Hear a magic symphony.
Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Taki live próbny chciałem sobie zrobić. W ogóle sam dużo unsubów, jak mnie nie było. No i chyba kończę live. Bo nikt nie jest.